Ahoj kamraci, witam was w dzisiejszym filmie. Jak widać, jestem, kurczę, piratem dzisiaj i stwierdziłam, że będzie nieco inny tryb niż zwykle w Skywarsach. Skywarsach, ponieważ zobaczyłam, że dodali na Hypixela tryb Lucky... Oj, o Jezus, <laughs> Lucky Bloków, więc może być całkiem ciekawie. Ojej, o kurczę. Dziwne rzeczy się tu dzieją, nie wiem, nie wiem. Póki co mam tylko patyk, żeby walczyć nim, także średnio. Ale cóż. O, TNT. Tylko po co mi, jak nie umiem skilli? I ty, czy mi? Aha. Wzięło mi gdzieś pod ziemię moją skrzynkę ostatnią. O nie, mam... O nie, mam sam patyk i nie mam jak przedostać się na inne wyspy. Aha. No cóż, Doskoczyć nie doskoczę. Może tamten kolega gdzieś podejdzie do mnie czy coś, chociaż o, można rozwalać, no to mamy ziemię. Tak, dzisiaj udajemy pirata Gigaczada. Będzie abordaż robiony jak najbardziej, ale niestety troszkę solo, gdyż no nie widzę tu wokół moich kamratów, ale każdy super gigaczadowy kapitan oczywiście powinien sam również umieć walczyć. Oj. O! Są refilowane skrzynki! To spoko. To git. O, nie umiem z łuku walczyć, ale może być. Może się uda coś. A jakiś eksplozywny, eksplodujący. Dobra, kaktusy trochę nie wiem po co, ale okej. Ojoj. W ogóle więcej... O, tu jest moja skrzynka. Widzicie. Teraz to jeszcze... O Jezus. Co to jest? Teraz to więcej sensu robi, ale już... Oj, mało, mało graczy zostało. Za dużo nie ugram w tym meczu. Ale może jakiś top 3 się uda. Zobaczymy. Tam jest kolega. O, trafiłam w ziemię koło niego, to prawie w niego. O nie, on też ma łuk. I on umie chyba lepiej strzelać niż ja, o nie. Dobra. Trzeba się ukryć, wykopać ostatnie lucky bloki. Dobra, mamy prawie full set. Prawie full set. Ciekawe, gdzie są ostatnie. A ten jest jaki? Ten jest po prostu bow. No, dobrze, że umiem strzelać.
<gasps> Jaki ma odrzut! O nie! O nie! Co się dzieje? No nie! <laughs> Dobrze, widzimy się w następnej rundzie. Tak, jak najbardziej. Szanty też później będą śpiewane, bo jak żeby inaczej, jak żeby pirat bez szant. Ale no, póki co do następnej rundy. Oj, trzeba się rozgrzać. I w ogóle widzicie mojego skinka? Jaki śliczny, piracki. Mhm. Sama robiłam, co prawda, no piraci nie byli fioletowi, ale troszkę kto pytał, chciałoby się rzec. Także git. O, mamy wełnę, mamy czymkolwiek się poruszać. Jest dobrze. Lucky bloki sobie chyba w podziemiu... Aha, w podziemiu sobie otworzymy. No dobra, drzewo może być. Czy tam ktoś do mnie się udaje? O, zaraz nie będę miała jak wyjść. No spoko. Co jest? Nic nie mam z tego. Aha, co to jest? Water balloon. Mhm. Co spawnuje? Wodę. <gasps> Idealnie dla pirata. Bo wiecie, to są wyspy ogólnie, to wyspy się wpasowują w klimat piracki. Ale niestety nie ma wody. Ale wyspy są, także połowicznie jest. O, dobrze, że mam jakąś broń. Cieszy mnie. O, mam jakąś broń! Jezus! <laughs> Boże, jest strasznie. O nie! O nie. Widzimy się w następnej rundzie. Żeby jakkolwiek skilla pokazywać, którego nie ma, to zdecydowanie wolę zwykłe Skywarsy, ale dla zabawy, no to tu myślę, że jest gigaczadowo. Co to jest? <gasps> Ale śmieszne. Wow. <gasps> Ale ładne. Mam wilczka! Dobra, będzie atakował ze mną. Mam nadzieję, że nie wyciszyło pisku, bo mam filtr niestety nałożony musi być. Jest jak jest, uroki życia w domu jednorodzinnym z 7 osobami. Ale tu się poszczęściło. Wilk mnie zdradzi troszkę. Ale powinno... O, Sharpness 3. O, <gasps> ale to będzie dobre. To będzie dobry mecz. Jeszcze karotka. Dobra, dawaj, wilczku. O Jezus, no nie, co się dzieje? Czemu ja się palę? O nie, czy to to?
No nie to! Czemu mi podpala pode mną? Halo? Czy złota marchewka daje leciu... O, już nie podpala. No nie! No nie! Skinął mi wilczyk! I czemu tak szybko zjadłam? Nie ogarniam, co tu się dzieje. Pomocy. O, jesteśmy O Jezus! Jesteśmy rycerzami teraz! Co się dzieje? <laughs> Ojej. Dobra, teraz wiem, co trzeba zrobić, żeby się udało. Trzeba na szczęście szanty zaśpiewać. Więc morskich opowieści niestety nie znam za bardzo tekstu, ale hiszpańskie dziewczyny wlecą. <clears throat> Żegnajcie nam dziś, hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów ku brzegom angielskim. Już Czemu nie mam cela? Już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. Smak waszych ust. Co się stało, Jezus? Co się stało? Aha. Przynajmniej zadałam hity, tak? Dobra, jeszcze raz, to tamto był niewypał, wyjątek potwierdza regułę, tak? Dlatego jeszcze raz szanty wlatują od momentu skończenia ich. I tak, jak były dalej? I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny w noc ciemną i złą nam będzie się śnił, leniwie popłyną O Jezus, to tak nie było, to tak nie leciało. O, ale mam miecz! I jeszcze firebole. Ty. No nie. Co jest nuklearen coś tam? No nie. Straszne rzeczy się tu dzieją. O, speeda mam. Dzięki. No nie. No nie. O Bożyż. Aż mi zlagowało <laughs> Minecrafta. Jezus. No nie. Mogę się wydostać. Mam taki dobry itemy. Co się dzieje? <laughs> Aha, tak. Abordaż to był. Celem jest zdobycie jednego killa na tak zwanym... Jezus, jak to się nazywa? Jak się nazywają? Nie kraby lądowe. Jak to się nazywa? Jeju. Boże. Nie, muszę wyjść stąd, bo mnie slajmy będą atakować. Mam nadzieję, że te nie Czy one potrafią po drabinie wchodzić? O, disco! Mam wyłączone niestety dźwięki. Co to jest, jeju? Sam siebie zabiję. Sam siebie zabiję.
No nie udało się. A nie! Widzicie na czacie? Jest bajsujeczka. Giga czad. Jest! Mamy killa na odcinku. Już czuję się spełniona. Szczury lądowe się to nazywa, a nie kraby morskie. Co ja gadam? Jezus, tak. Mamy jednego szczura lądowego uziemionego jak najbardziej. Niestety widać, solo pirat nie ma zbyt dużych możliwości do pokazania siebie. Jest to ciężkie, ponieważ każdy pirat potrzebuje swoich przyjaciół przy sobie, żeby być w pełni super gigaczadem. I jest... No nie, no co jest znowu? Czemu cały czas na mnie są jakieś rzeczy? No nie! <laughs> Jednak w jaskini to nie jest dobry pomysł otwierania lucky bloków. Zdecydowanie lepiej będzie być narażonym na innych graczy, ale przynajmniej mieć jakąkolwiek możliwość uciec przed 40 creeperami. Jak najbardziej, myślę, że tak. Dobra, teraz już czuję w kościach powiew morza. Mimo że wody nie widzę na mapie, ale czuję to, że teraz będzie... O, mają różne nazwy. To miałoby sens. Rzeczywiście. No nie! Czemu znowu na mnie to trafia? Wszystko co najgorsze normalnie. No halo. A ja już mam budki. Aha, i nawet nie mogę ich zmienić. No dobra. Dobra. No, jakaś to broń jest zawsze. Śnieżki są całkiem przydatne. O, jeszcze z knockbackiem. Mm? Może być nie tak źle, ale... O nie, Endermana prawie zaatakowałam, nie pomyślałam. Tam kolegę zrzucić może? Tutaj się zabudować, żeby nie spaść. Czy... Nie. O, za asystę dostałam. O, widzicie? To już dobry abordaż z asystą. Nie. Dawaj. Prawie. Asysta może? Nie, niestety. Żadnej asysty. A, bo żyje w sumie. A tamtego da się chyba niekoniecznie. Skąd oni takie coś mają? Da się mieć takie szczęście tutaj? Nie wiem, czy chcę otwierać. Czekaj, która...
Aha, no jeszcze mi się skrzynka zbugowała, no okej. To mi się przyda. Do broni jakiejś. Nie, znowu łuk, no to... Oj, już dwa staki tych zmarnowałam śnieżek. O nie. Dobra. Masz tam dziurę jakąś, ziomeczku? Chyba nie masz, żeby wpaść. Ojej, ja prawie wpadłam. Kampienie na własnej wyspie takie średniawe. O, ale widzę wodę. Giga czad, już jesteśmy bardziej piraccy niż byliśmy. Drodzy kamraci oglądający te poczyniania pirackie. Dawaj. No nie, nie trafiłam, nie. Chyba ten będzie najlepszy. Dobrze, że mam cela. Bardzo dobrze. O! Dwa hity. Trzy hity. Dawaj go. No nie, nie. No nie, no prawie. Ty, ale tam w dachu jest lucky bloków. Uuu, spawn jest OP. Zawsze był na Skywarsach OP, bo miał giga loot ze skrzynek, ale tu ile ma broni. Bo czerwone to już bronie są, już wyczaiłam. Ale wielkie wyspy, a mało na wyspie. Ojej, jakiś strasznie tragiczny lód. Dziki. Dzikiego otworzę tu. O nie, owca terrorystka chyba. A, wiedziałam, że wybuchnie. Wiedziałam. Crazy ziomala też tu. No dobra. Insane'a też. Spodnie. No dobra. No nie, nie, zostaw mnie. Jezus. Dobra, teraz czaiłam, że... Aha, to na ubranku pisze, że jakieś dziwne rzeczy za sobą zostawiam. Diamentowa motyka... O. Dobra, całkiem ciekawe. Ale i tak bardzo dużo użycia zostało z niej. Jak najbardziej. Dobra, tu jest git wszystko. No dobra, speed build, speed bridge znaczy się. Na spawna jak najbardziej. Jezus, udało się, przeszłam. Jeszcze jeden speed bridge. No, jestem gigaprosem, jak widać. O nie, co to za armia? Dawaj! No nie, co się stało? No nie! No nie! No nie, asystę dostałam, o nie, jak źle.
Jak tragicznie. Powinnam mieć killa. Czemu ja się teleportuję tak dziwnie? Co się stało? Ale mam dużo HP. 3. Wow. Czy tam widziałam nick? No nie, nie, zostaw mnie. Widziałam tam nick. Czy ja tam doskoczę? Doskoczę. No nie! Czego? I was killed by sójeczka. Drugiego szczura lądowego zamordowaliśmy. Dobrze, jest dobrze. Dobra. Myślę, że ostatnią rundę sobie zagramy. Taki był fajny, luźny odcineczek. Troszkę pośmiane, troszkę nie wiadomo, co się działo w zasadzie, bo pierwszy raz w ten tryb grałam. Ale mam nadzieję, że wam się jakoś tam spodobało. Dobra. Nie tak źle. Wild to chyba są tylko zwierzątka. Nie. No dobra. Insane jest szalony. O, to jest dobre. O jest, a, no a, dobra. Teraz wyczaiłam. Tu trzeba czytać opisy. Wszystkiego w zasadzie. Albo znać. O, enchanty różne daje. Dobra. Dobry mieczyk, dobry, jak najbardziej. Slime bolami da się rzucać? No nie. Zostawisz mnie w końcu, chamie. O. Udało się. Jednego hita zadaliśmy. Jak najbardziej. Nic. Dobra, mogę jump boosta mieć, jak najbardziej. Oraz tu... Ty. Jump boost i jump boost. Ale kolorki zostawiam. Fajnie. No co? Co się dzieje? Jest! Udało się, co prawda wszystko mi się wyrzuciło z EQ i nie mam prawie życia. Zabrało mi mój mieczyk. No nie. Zabrało mi mój dokokszony mieczyk, no halo. Ale dobra, nie jest tak źle. Nie no, może być to, kurczę, nie mamy żadnego na ciałko nic do mnie. Dlatego tu broń dawaj. Enchant, dzięki.
Użyć? <gasps> Bo to się da użyć. Ojej. No dobra. No nie! No i co mam zrobić? Umrę. Nie umarłam! Ty. To fajnie jednak. Oczywiście speed bridge. Jak najbardziej. Ale fajnie się skacze. Ojej. Tam się walą. Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Nie bijcie mnie, proszę. Chciałabym No nie. O Jezus, to było tragiczne, ale tak. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Dobrze, że mnie nie widać nawet. Miłego dzionka, wieczorku, co tam, kiedy tam i bye bye.